Cześć, dzień dobry kochani, witam Was w nowym filmie, który jest specjalny i właśnie dlatego w takim specjalnym miejscu się z Wami witam. Razem ze mną jest Hagrid, a to oznacza, że jesteśmy w świecie Harry'ego Pottera, a to oznacza, że świąteczna wystawa, świąteczne miasteczko jest już otwarte. Czekamy na Was, zapraszam Was do odwiedzenia tej wyjątkowej wystawy i wizyta tutaj, to Wam gwarantuję, będzie absolutnie niezapomnianym przeżyciem. Jestem pewna, że każdy z Was i jako rodzic, jako osoba dorosła, i jako dziecko znajdziecie tutaj coś dla siebie, bo jest naprawdę na co patrzeć, co wybierać. Są absolutnie wyjątkowe atrakcje, absolutnie wyjątkowe dekoracje i to właśnie dzisiaj do świata Harry'ego Pottera Was zabiorę w szczegółach, ale o tym w późniejszej części filmu. Będą również rośliny doniczkowe, tutaj będą niesamowite nowości, a szczególnie jedna, o której wręcz nie marzyłam, że się pojawi, ale jest dzisiaj. Także kochani, ja już teraz oczywiście zapraszam Was do odwiedzenia naszej wystawy, naszego świątecznego miasteczka. Jesteśmy otwarci dla Was każdego dnia, oprócz dni świątecznych od godziny dziewiątej do dwudziestej, a bilety możecie kupić albo online, albo tutaj na miejscu w kasie biletowej. Mam nadzieję, że jesteście ciekawi, co mam dzisiaj Wam do pokazania, ale oczywiście mam również nadzieję, że już niedługo spotkamy się tutaj w sklepie stacjonarnym na warszawskim Wawrze i ja będę krążyła wśród roślin, a Wy będziecie krążyli tutaj wśród świątecznych dekoracji. Nie przedłużam już, zapraszam Was bardzo gorąco, bardzo serdecznie na ten dzisiejszy odcinek. Ja jestem Klaudia, a to jest kanał sklepu Flora Point. Zapraszam na film. No właśnie, zanim zabiorę Was na te świąteczne cudowności, to jeszcze kilka zieloności dla Was. Dzisiaj mam wyjątkowe, unikatowe rośliny. No niektóre z nich to są powroty, niektóre z nich to nowości i właśnie taką niesamowitą nowością zaczniemy dzisiejszy odcinek. Kochani, mam dla Was roślinę, która była u nas jakiś czas temu. To jest roślina kolekcjonerska, a dzisiaj dostępna jest w świetnej cenie, jest absolutnie piękna, te liście są perfekcyjne. Nie trzymam Was dłużej w niepewności, tylko Wam pokazuję naszą, naszą wspaniałą roślinę, jaką jest anthurium delta force. Zobaczcie proszę, doniczka dwunastka, rośliny kilkulistne. Tutaj akurat trafiła mi się sadzonka z dopiero co nowym liściem. Jak możemy zobaczyć, one są delikatnie bardziej takie brązowawo-bakłażanowate, natomiast następnie przeobrażają się w te cudowne zieloności, które są Mm, dosyć połyskujące, ale to nie jest taki typowo skórzasty liść. Bardziej bym powiedziała, że to jest taki błyszczący welwet. Absolutnie wspaniała roślina, robi wrażenie, ma bardzo charakterystyczną blaszkę liściową. Tutaj mamy na górze uszka delikatnie w kształcie serca i zwęża nam się tutaj liście naprawdę do takiego bardzo, bardzo wąskiego języczka. Tak jak mówiłam, jest to roślina bardzo kolekcjonerska. Nie było u nas jej jeszcze w takim rozmiarze, w takiej cenie. Także kochani, możliwe, że ta szansa do kupienia tej rośliny jest tylko teraz. Także jeżeli się zastanawialiście, nie wiedzieliście, czy ją kupić, to naprawdę zapraszam Was teraz do zakupu, a jeżeli mm, macie zamiar się zastanawiać, to radzę po prostu robić to dosyć szybko. Umówmy się, że koniec listopada to już jest dobry moment na robienie prezentów świątecznych. Czy to sobie, czy, czy to komuś, no czemu by nie, kochani. I jeszcze raz piękne anthurium Delta Force we wspaniałej cenie, w wyjątkowo pięknych sadzonkach. Tutaj nie chcę nic mówić, kochani, ale wyszedł ten liść, a tutaj w zanadrzu idzie już nowy, kolejny listek. Oczywiście sadzonki między sobą mogą się różnić, ale tutaj energia, z jaką ta roślina rośnie, myślę, że bardzo dużo o niej mówi. Odstawiam to cudowne anthurium, chociaż wcale nie chcę, ale mam dla Was jeszcze jedno anthurium, które również dzisiaj dla Was mamy. I to jest, moi drodzy, anthurium, które mi się zahaczyło o Radermacherę, anthurium clarinervium. Anthurium wyjątkowo sercowate. Te liście to jest po prostu czyste serce, a do tego mamy tutaj głęboką zieleń oraz piękne, jasne, wręcz takie limonkowe nerwy zaznaczone. Zobaczcie proszę, tu na, ten liść jest taki samotny, bo tu nam się tak pięknie zbiły. Tutaj idealnie widać ten kształt tego liścia. To jest również doniczka dwunastka, cena wspaniała, absolutnie. Anturia będą dobrze czuły się na stanowisku z rozproszonym światłem, a wiele z nich również poradzi sobie na tym stanowisku delikatnie bardziej zacienionym. To rośliny, które najlepiej również czują się, gdy są regularnie podlewane i nie doprowadzamy do żadnej skrajności, czyli ani ich nie przelewamy, ani ich nie przesuszamy. Także jeżeli zostanie nam jakaś woda w podstawce czy w osłonce, wylewamy ją, a jeżeli widzimy, że podłoże już przeschło, to nie przetrzymujemy go do większej suszy, tylko zajmujemy się tutaj i szukamy konewki. Jeżeli chodzi o przesadzenie, to anturia świetnie radzą sobie w bigosie, ale również dobrze poradzą sobie w semi-hydroponice. Ogólnie są to jedne z najładniejszych roślin. Jest wielu kolekcjonerów, którzy skupiają się tylko na tym rodzaju i tylko anturia uprawiają. Czy się im dziwię? Naprawdę nie. A teraz zróbmy sobie porównanie liści tych dwóch pięknych roślin i zobaczcie proszę, jak różnorodne to są rośliny. Tutaj anthurium clarinervium, a tutaj anthurium delta force. No nic oczywiście nie stoi na przeszkodzie, żeby zakupić dzisiaj te dwa antki tak zwane. Odstawiam te cudowne rośliny i pokazuję Wam już kolejne nowości na dzisiaj. Taką nowością na dzisiaj jest hoja imbricata, znana również jako hoja pierożkowata. Ja Wam już śpieszę pokazać, Jak i dlaczego ona się tak nazywa? Zobaczcie proszę, że tutaj mamy liść hoi, ale tutaj też mamy liść hoi i on wybitnie przypomina po prostu zamkniętego pieroga. Tutaj, jak możecie zobaczyć, na pędach są dosyć duże przerwy, ale jak już wyrastają liście, to są one wybitnie wyjątkowe, niespotykane i naprawdę nie do pomylenia z żadną inną rośliną. Z uwagi na to, że jest to hoja pierożkowata, to myślę, że idealnie sprawdzi nam się na prezent na zbliżające się święta bożonarodzeniowe, ale po co czekać do świąt, jak już dzisiaj taki prezent można sobie zrobić. Hoja wybitnie ładna, bardzo rzadko dostępna, rzadko spotykana, także jeżeli lubicie rośliny niepowtarzalne, wyjątkowe oraz takie po prostu ciekawe w wyglądzie, to na pewno to jest okaz dla Was. Hoje co do zasady preferują stanowiska jasne z rozproszonym światłem, dobrze czują się w bigosie, czyli podłożu skomponowanym z kory, chipsów kokosowych, ziemi uniwersalnej, perlitu, wermikulitu. Można również do takiego bigosu dodać czy to zeolitu, czy to mchu, czy to trochę torfu. Jeżeli chodzi o bigos, to tak samo jak z tym jadalnym, każdy z nas ma swój własny przepis, który się może troszeczkę od siebie różnić, ale chodzi w tym podłożu o to, aby było ono przepuszczalne, ale niektóre z tych komponentów troszeczkę tej wilgoci w sobie kumulowały. Chodzi też o to, że aby to podłoże nie dało zbić się w kulkę, na przykład taką śnieżną. Mam nadzieję, że śnieg w tym roku do nas zawita. Na pewno zawita w um, dekoracjach Flora Point, to, to już wiem na pewno. Kochani, odstawiam tę cudowną hoję, która jest u nas rzadko. Jeszcze raz Wam pokażę z bliska, jaka ona jest fenomenalna i fantastyczna. I naprawdę mm, zachęcam Was do zakupu. No aż się nie mogę napatrzeć. Coś, coś wybitnego. A tutaj Wam pokażę, kochani, jak wygląda listek, który dopiero co idzie, bo oczywiście wiemy tutaj, jak wyglądają dorosłe liście, ale zobaczcie proszę, że z takiego małego listka, który wygląda no jak naprawdę taki normalny, okrągły listek, tworzą się właśnie takie pierogi. Natura jest niesamowita. Niesamowite są również nasze sansewierie, rośliny znane jako bardzo bezobsługowe, jako bezproblematyczne rośliny. Tutaj musimy zadbać tylko o to, aby ich nadto nie podlewać, ale ich też za bardzo nie przesuszać. Są to rośliny, które dobrze odnajdą się w podłożu em, dedykowanemu em, kaktusom i sukulentom. Może to być również skomponowane przez nas podłoże. No i tutaj skupiamy się na ziemi uniwersalnej, piasku i ewentualnie jakimś dodatku pumeksu e, czy też keramzytu. Sansewierie to rośliny, które dobrze sprawdzą się na różnych na stanowiskach, jeżeli chodzi o nasłonecznienie. Natomiast te jaśniejsze sansewierie, czy te z wariegacją, dobrze je stawiać na stanowiskach lepiej nasłonecznionych. Teraz w tym okresie jesienno-zimowym zmniejszamy podlewanie. Jest ono regularne jak najbardziej, ale naprawdę rzadko, niewielką ilością wody. Sansewierie mają płytki system korzeniowy i one tej wody po prostu dużo nie potrzebują. Są to również rośliny, które lepiej odnajdują się w dosyć ciasnych pojemnikach, na pewno lepiej niż w takich za dużych. To jest, moi drodzy, Sansevieria masoniana, znana również jako łopata. Jedna z bardziej wyjątkowych sansewierii, Jest po prostu ona, pomimo tego, że nie jest to już jeszcze teraz dosyć duża roślina, raczej jest mniejsza, to ona już mogłaby stać gdzieś jako samotna roślina i robiłaby nam wspaniałą dekorację. Tę sansewierię odstawiam i pokazuję Wam kolejną naszą piękność. I to jest, moi kochani, taka sansewieria. Tutaj będziemy mieli podłużne pędy, dosyć takie wąskie, strzeliste. Natomiast to, co jest najbardziej charakterystyczne w tej właśnie roślinie, to jest oczywiście jej kolor. Tutaj mamy mnóstwo mięty, mnóstwo srebra. Mamy również dosyć charakterystyczne takie przebarwienia ciemnozielone. One są charakterystyczne, jeżeli chodzi o sansewierię. Uprawa tej rośliny jest bliźniaczo podobna jak przy sansewierii masonianie. Tutaj możemy zastosować zdecydowanie te same triki, jeżeli chodzi o opiekę nad tą rośliną. Ja w tym sezonie grzewczym, w sezonie, gdy otwieramy okna, jest przeciąg, powietrze jest suche, możemy podlać oraz za dużo i niektóre rośliny będą nam, no nie za bardzo im się to spodoba, będą marudziły, to myślę, że sansewierie są zawsze takim bezpiecznym wyjściem i to może być nasza deska ratunkowa w przypadku, gdy innych roślin nie możemy na przykład wyczuć. Tutaj po prostu zmniejszamy podlewanie i sansewieria jak piękna była, tak piękna będzie, więc bardzo taka wygodna, bym powiedziała, roślina. Kolejna roślina na dzisiaj to ten piękny cereus, znany również jako kaktus cuddly, kaktus, do którego można się przytulać. A dlaczego? A dlatego, że nie ma cierni, więc jest to roślina naprawdę bezpieczna, czy jeżeli chodzi o jej dotykanie, o jej przesadzanie, kto nigdy nie przesadzał kaktusa, to pewnie nie wie, jak naprawdę te ciernie mogą być problematyczne i bardzo, bardzo, bardzo ostre. Dlatego też jest to roślina bardzo taka przyjemna w uprawie. Sprawdzi się ona chociażby na przykład w pokoju dziecięcym, ponieważ nie sprawia jako takiego zagrożenia. Cereusy co do zasady wymagają rzadkiego podlewania, jasnego stanowiska i najlepiej będą czuły się w podłożu, które jest dedykowane sukulentom i kaktusom właśnie teraz w tym okresie zimowym. Kochani, naprawdę, naprawdę zmniejszamy podlewanie, a jeżeli mamy taką możliwość, to możemy takiego cereusa również delikatnie przezimować, czyli postawić go w pomieszczeniu, gdzie temperatura jest delikatnie niższa. Może to być dziewiętnaście stopni, może to być szesnaście stopni, tak aby było troszeczkę chłodniej niż u nas. Natomiast jeżeli nie macie takiego stanowiska do przezimowania, to absolutnie nic się nie dzieje, ale naprawdę ostrożnie z podlewaniem. Była już hoja pierogowa i zostaniemy w tym temacie, ponieważ mam dla Was drzewko świąteczne i tutaj tę rolę pełni wspaniała araukaria, roślina, która od wielu lat podbija Wasze serca i wiele osób to właśnie na nią się decyduje, jeżeli chodzi właśnie o świąteczne drzewko. Jest to roślina, która wymaga regularnego podlewania, nie doprowadzania ani do przesuszenia, ani do przelania, ale jeżeli chodzi o temperaturę, to tutaj ważna informacja. Jest to roślina, która lepiej będzie czuła się w chłodnych pomieszczeniach, może niekoniecznie w przeciągu, może niekoniecznie w drzwiach tarasowych, natomiast tutaj zapewnienie trochę niższej temperatury zapewni nam sukces. I zobaczcie proszę, że te piękne gałęzie, niemalże całe pokryte igłami zielonymi będą z nami dłużej, będą przyrastały. Roślina bardzo ładna, naprawdę ona sprawia delikatnie wrażenie, jakby była cała z plastiku, bo musicie zobaczyć, że ona jest właściwie cała, calutka zielona i to jest taka piękna, taka żywo zielona zieleń właśnie. Taka araukaria na święta poleca się, ale oczywiście nie tylko, nic nie stoi na przeszkodzie, aby na przykład w naszym ogrodzie zimowym taką roślinę mieć bez względu na święta. Doniczka piętnastka i świetna cena, także tutaj daję gwiazdkę i zachęcam do zakupu. W moim przepastnym koszyku znalazłam jeszcze jedną sansewierię, dużo cieńszą niż jej pozostałe. No myślę, że tutaj do masoniany nawet nie ma co porównywać, kochani. Jeszcze ta piękna sansewieria, która ma bardzo wąskie, cylindryczne, nazwijmy to liście. Oczywiście opieka nad nią jest taka sama. Tutaj w przypadku przesadzania polecam zwrócić uwagę, co tutaj zrobił producent, czyli od razu skupił się na dosyć płytkiej doniczce i gdy będziecie przesadzali swoją sansewierię, oczywiście możecie zrobić to na wiosnę, to również pamiętajcie o tym, że tutaj system korzeniowy jest nie tylko drobny, ale również płytki i to właśnie te niskie pojemniki będą wskazane. I jeszcze raz tutaj przybliżam do Was tę wspaniałą sansewierię, która wygląda troszeczkę jak taka em, trawa dla kota, bym powiedziała, przez to, że ma takie piękne, wąskie, cylindryczne, jak już mówiłam, liście. Odstawiam ją już i teraz pokażę Wam roślinę, która do nas wróciła, a którą wiem, że pokochaliście od pierwszego zobaczenia, także wiem, że na jej powrót się na pewno ucieszycie. Moi drodzy, mowa oczywiście o tej pięknej paproci variegata, Nephrolepis exaltata, roślina, która ma limonkowo-zielone liście, roślina, której nie można pomylić z absolutnie żadną inną rośliną oraz roślina, która nie mieści się w kadrze, także cofam się, cofam. Kochani, tutaj mamy doniczkę dwudziestkę, jak możecie zobaczyć, ogromne pióropusze liści, roślina, która sprawdzi się jako roślina podwieszona pod sufitem, ale również możemy postawić ją na kwietniku, na podwyższeniu. Paprocie wymagają nieustannie lekko wilgotnego podłoża, będą bardzo wdzięczne za podwyższoną wilgotność powietrza, a jeżeli chodzi o stanowisko, to nawet to lekko zacienione będzie dla nich dobre. I tutaj pokazuję Wam oczywiście z bliska, jak wygląda ta wariegacja na liściach. Każdy liść jest inny, na każdym dzieje się coś innego, każdy z nich jest piękny i zawsze takie limonkowe rośliny będą pięknie wyglądały na Waszych zielonych regałach czy na zielonych ścianach, bo one nie są do końca zielone i to naprawdę będzie robiło ogromne wrażenie. Daję znać, że wróciła, jest ponownie, zachęcam do zakupu. Ciemnozielone, podłużne liście z, ze srebrnym nakropieniem, to musi być aglaonema i tutaj mam dla Was dzisiaj aglaonemę Green Lady, roślinę w doniczce czternastce. Aglaonemy to rośliny, które poradzą sobie na stanowiskach nawet tych zacienionych, szczególnie tak ciemnozielone. Zobaczcie proszę z bliska, że tutaj nie ma żadnej mowy o jasnych czy zwariegatowanych liściach.
Te rośliny możemy przesadzić do ziemi uniwersalnej z perlitem, ale to spokojnie, nawet na wiosnę możemy się tym zająć. Natomiast jeżeli chodzi o podlewanie, to naprawdę rzadko tutaj z dala z konewką, oczywiście raz na jakiś czas, oczywiście regularnie, ale naprawdę nieduża ilość wody. Jeszcze raz przyjrzyjmy się tym zielono-zielonym, bardzo szlachetnym liściom. I teraz pokażę Wam roślinę, która również jest zielona, ale żywo-zielona, a do tego jest prawdziwym demonem, jeżeli chodzi o tempo rośnięcia. Dajcie mi chwilkę. Mowa oczywiście o rafidoforze tetraspermii. Roślina, która jest naprawdę absolutnie szybko rosnącą rośliną, tylko musimy tutaj zapewnić jej palik. Nie zawsze musi to być palik w takiej standardowej formie, czasami tej roślinie wystarczy wręcz ściana. Jeżeli chodzi o przesadzenie, to tutaj przesadzamy do bigosu, podlewamy regularnie i zapewniamy rozproszone światło, a magia, czyli tempo rośnięcia, dzieje się samo. I na koniec mam dla Was roślinę, która jest absolutną nowością, jeszcze jej u nas nigdy nie było, ale na szczęście jest, moi kochani, Scindapsus rubicon. Roślina, która jest w jasno-zielonym kolorze, ale na liściach są delikatne, jasne, takie zwariegatowane plamy. I to, co czuć najlepiej pod palcem, to jest faktura tego liścia, czyli mamy takie delikatne jakby pociągnięcia wzdłuż nerwów cienkopisem. Każdy liść jest inny, każdy prezentuje inne wybarwienie, inną taką magię tego liścia. I jak możecie zobaczyć, teraz ta roślina jest prowadzona jako roślina zwisająca, ale scindapsusy uwielbiają się piąć. Także tutaj jak najbardziej może być palik kratisty, może być palik kokosowy, może być palik z mchem. Jeżeli będziemy pieli scindapsusy, to międzywęźla będą krótsze, a liście będą większe, ale oczywiście nie ma takiego przymusu, możemy również w takiej formie zwisającej tego scindapsusa prowadzić. Tak jak mówiłam, jest on u nas po raz pierwszy, nie mogę się na niego naprawdę napatrzeć. Jeszcze raz Wam tutaj pokazuję, w jakim pięknym on jest kolorze. Doniczka dwunastka, no także jeżeli kolekcjonujecie scindapsusy, albo lubicie po prostu pnącza, albo chcecie kupić coś, czego nie widzieliście jeszcze u nas wcześniej, to lepszego wyboru, no może anthurium Delta Force na dzisiaj nie będzie. Ja już z tym scindapsusem zostanę i jeszcze pokażę Wam premium roślinkę na dzisiaj. Mianowicie mam dla Was jeszcze makodesy petola. Roślinki teraz jeszcze malutkie, ale może z nich wyrosnąć naprawdę spora roślina. To, co Wam polecam, to uprawianie tych roślin na przykład w takim wyższym wazonie, aby wilgotność powietrza była wyższa. Jeżeli macie mini szklarenkę, to to będzie wspaniałe środowisko dla tej właśnie rośliny. Jak możecie zobaczyć, jej liście są naprawdę różnorodne i jest z czego wybierać, a te nerwy są, co tu dużo mówić, elektryzujące. Przyszedł czas na magiczny świat, a skoro magia, to oczywiście Harry Potter i właśnie teraz zapraszam Was do jego świata. Alohomora, otwieramy drzwi do magii. To właśnie tutaj w Hogwarcie rozpoczynamy naszą świąteczną wystawę.
Przechadzka każdego czarodzieja zaczyna się na ulicy Pokątnej i to właśnie tutaj Was teraz zabiorę. A skoro ulica Pokątna i pierwsze zakupy, to kierujemy się do sklepu Ollivandera, gdzie możemy kupić oczywiście czarodziejskie różdżki. Zobaczycie tutaj różdżki, których używali nasi ulubieni czarodzieje, czyli Harry, Hermiona i Ron. To wyjątkowy prezent nie tylko dla kolekcjonerów, ale również dla tych, którzy zawsze marzyli o zostaniu czarodziejem. Zobaczycie tutaj również niezwykłe figurki, którymi możecie udekorować swoje półki albo kupić komuś taką figurkę na prezent jako fanka. Od razu Wam mówię, że jest to świetny pomysł. Wśród figurek znajdziecie takie postaci jak Hedwiga, Hagrid, Zgredek, Severus Snape, Tom Riddle czy ten, którego imienia nie wolno wymawiać. Książki. To właśnie od nich się wszystko zaczęło i do naszej biblioteczki z Harrym Potterem Was serdecznie zapraszam. Ponadto możecie zaopatrzyć się w przeróżne gadżety idealne dla fanów Harry'ego Pottera. Będą oczywiście tutaj symbole Hogwartu, jak i całego magicznego świata, czyli chociażby sowy czy różnego rodzaju dekoracje związane z czterema domami Hogwartu. Myślę, że każdy z nas znajdzie tutaj coś dla siebie i cząstkę tej magii zabierze razem ze sobą do domu. Oprócz ulicy Pokątnej zapraszam Was również do sali balowej oraz do sali lekcyjnej, gdzie warzone są eliksiry, a w tym wszystkim towarzyszyć Wam będą bohaterowie naszej ukochanej sagi w rzeczywistych rozmiarach.
Oprócz świata Harry'ego Pottera, w którym przed chwilą byliśmy, mam dla Was kolejne odsłonięcie świątecznych kart naszej wystawy i teraz zapraszam Was do świata misiów. Bohaterowie naszego dzieciństwa, towarzysze wielu pięknych chwil. To właśnie mieszkańcy Teddy Town, czyli nasze ukochane pluszowe misie. Świat, który możecie teraz zobaczyć, jest oczywiście wyjątkowy dla najmłodszych, ale umówmy się, że nawet każdy dorosły poczuje w sobie tutaj te piękne wspomnienia, które ma ze swojego dzieciństwa. W Teddy Town możecie zaopatrzyć się w dekoracyjne misie. Jedne z nich będą dostępne jako ceramiczne figurki i spełnią fantastycznie kryteria uroczej dekoracji w Waszym mieszkaniu, ale możecie również wybrać misia, który co do zasady jest taki, jaki powinien być, czyli pluszowy. Możecie wybierać spośród różnych misiów, jeśli chodzi o ich wygląd oraz jeśli chodzi o ich rozmiar. W Teddy Town również przyglądamy się misiom podczas różnych czynności domowych. Pamiętajcie o tym, żeby zajrzeć do każdego okna i podejrzeć misie podczas ich codziennego życia. Choć lata dzieciństwa dawno mam już za sobą, to muszę przyznać, że bardzo, ale to bardzo ujęło mnie właśnie Teddy Town. Dajcie znać, czy Wy również wybraliście się w podróż do swojego dzieciństwa. Kochani, i tu będę powoli kończyła nasz dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że dostawa Wam się podobała, a nasza świąteczna wystawa Was zaczarowała. I teraz jeszcze garść informacji dla Was. Możecie odwiedzić nas tutaj stacjonarnie każdego dnia tygodnia, oprócz dni świątecznych od dziewiątej do dwudziestej. Bilety możecie kupić na stronie online. Link do tej możliwości jest w opisie do tego filmu, ale również tutaj stacjonarnie. Zapraszam Was serdecznie na zakupy do sklepu stacjonarnego, które znajdziecie w Warszawie przy ulicy Mrówczej dwieście dwanaście. Tutaj oczywiście również dostępna jest świąteczna wystawa, jak i do sklepu online, które znajdziecie pod adresem flora point kropka p l. Dziękuję za dzisiaj, wszystkiego dobrego, trzymajcie się ciepło, Oby do wiosny. Pa, pa!